Adam Ślusarski, witam w programie Stan Bezpieczeństwa Państwa. Naszym gościem jest pan Jacek Hoga, prezes Fundacji Adarma. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie prezesie, sytuacja obronna naszego państwa, można powiedzieć, że z jednej strony jest dobrze, bo coś się dzieje, słyszymy o tym, ale są też głosy mówiące o tym, że wcale tak dobrze nie jest. Jak wygląda zderzenie tego potencjału obronności naszego państwa w ostatnich, powiedzmy, dwóch latach? Co my jako Polska osiągnęliśmy, a co na przykład Federacja Rosyjska? Czy tu się, że tak powiem, wyrównują te szanse w starciu, czy też jest odwrotnie?
Niestety jest takie powiedzenie również w Polsce współcześnie aktualne, że generałowie zawsze wiedzą, jak wygrać poprzednią wojnę. Stąd też od dwa tysiące piętnastego roku, końca tego roku, po wyborach przygotowujemy się do odparcia zielonych ludzików poprzez tworzenie obrony terytorialnej. Niestety po dwóch latach tworzenia tej obrony terytorialnej widzimy, że zakładane koszty nie zostały utrzymane, są większe. Natomiast zakładana ilość żołnierzy obrony terytorialnej jest niższa niż ta spodziewana. Jeśli dodamy do tego to, jak modelowo się tworzy obronę terytorialną, czy Brygadę Obrony Terytorialnej, to obraz przestaje być taki pozytywny. Mianowicie zgodnie ze sztuką, zgodnie z doświadczeniami też ukraińskimi w, w ramach wojny w Donbasie, czy doświadczenia wojsk różnych krajów z drugiej wojny światowej, Brygady Obrony Terytorialnej gotowe do obrony są po około sześciu miesiącach. Natomiast od momentu decyzji w gabinecie do momentu wystawienia w pole, nie na poligon, w pełni sprawnej, gotowej do boju Brygady Obrony Terytorialnej. To jest do zrobienia w sześć miesięcy. To nie jest radykalna liczba. My mamy dwa lata i nie mamy żadnej kompanii, która jest do końca zgrana i zakładamy, że pierwsze brygady mają mieć gotowość operacyjną po roku dwa tysiące dwudziestym. To pokazuje, że o ile w fazie deklaratywnej jesteśmy zagrożeni ekspansją ponowną rosyjską, o tyle działania Ministerstwa Obrony Narodowej, działania polskiej większości rządzącej wskazują na to, że zagrożeni nie jesteśmy, ponieważ nie ma radykalnego przyrostu. Były obietnice nowej broni przeciwpancernej dla piechoty, że pierwsze egzemplarze dotrą do jednostek latem dwa tysiące szesnastego roku. Mamy rok dwa tysiące osiemnasty, początek.
Nie ma nawet konkursu rozpisanego na tą broń. O czym też można przy innej okazji powiedzieć, jak wygląda właśnie system zakupów w Wojsku Polskim. Natomiast co przez ten czas osiągnęli Rosjanie? Rosjanie przez ten czas stworzyli dywizję obrony terytorialnej na Krymie, czyli na terenie, który przedtem nie był ich. I ta dywizja miała sprawdzoną gotowość bojową latem dwa tysiące szesnastego roku. Rok im zajęło stworzenie całej dywizji obrony terytorialnej. Co to jest w porównaniu do brygady? To jest mniej więcej trzy cztery razy więcej niż brygada. Czyli oni w rok, półtorej roku od aneksji Krymu byli w stanie stworzyć tam trzy cztery brygady. My przez dwa lata nie mamy żadnej funkcjonującej brygady, żadnego funkcjonującego batalionu, czyli znowu piętro niżej niż brygada, i żadnej w pełni sprawnej, gotowej do walki kompanii. Poza obroną terytorialną, bo o ile obrona terytorialna rosyjska nas nie powinna martwić, no bo służy do obrony, o tyle większym problemem jest to, co się dzieje na kierunku operacyjnym linii Wilno, Wilno-Moskwa, czyli Brama Smoleńska tak zwana. Tam jest pierwsza armia pancerna Gwardii odtworzona przez Rosjan. Cała armia pancerna, która jest już po sprawdzianach gotowości bojowej i w dwa lata osiągnęła pełną gotowość bojową. Nie była zbudowana na surowym korzeniu, ale to też nie jest Brygada Obrony Terytorialnej, tylko cała armia. I żeby znowu obrazowo pokazać, co to jest armia pancerna rosyjska. Otóż jeśli z jednej strony postawimy siły zbrojne Litwy, Łotwy, Estonii, Polski, Niemiec, Belgii i Holandii całkowicie zmobilizowane, a z drugiej strony jedną tą armię pancerną, to się okazuje, że ta armia pancerna jest silniejsza.
Z jednej strony Rosja, Federacja Rosyjska może obawiać się Chin, dlatego się zbroi, boi się po prostu napaści ze strony Chin. No, czyli robi to w interesie, w, w, po to, aby się bronić. Ale pamiętamy, że w tej w całej akcji wojny o pokój, jaką toczył Związek Radziecki, to najwięcej inwestowali, ale w taką broń, która służyła nie do obrony, tylko do ataku. I czy w tym wypadku mamy do czynienia z czymś podobnym? Bo można tak powiedzieć, no śpijmy spokojnie, bo Rosja się zbroi, ale oni się zbroją przeciwko Chińczykom, a nie po to, żeby na nas napaść. Bo jeśli jest, a jest tak jak pan mówi, że oni się zbroją na potęgę, a my to, co nam się wydaje, że jest dobre, jest tak naprawdę, no co tu dużo mówić, beznadziejne, to nie jest to wesoła sytuacja.
Jeśli ta armia miałaby bronić Rosji przed Chinami, to by była nad Amurem, a nie pod Smoleńskiem i Witebskiem. W związku z czym no niestety nie jest tak, że, że, że ten rozwój ma związek jakikolwiek z Chinami. Nie jest Samo stworzenie siły pancernej, siły uderzeniowej przez jakiekolwiek państwo nie jest jeszcze argumentem za tym, że to państwo jest agresywne, ponieważ e, myślę, że dobry polski dowódca, jeżeli by miał zgodę M O N-u, zgodę rządzącej koalicji, to też by postawił na siły zmechanizowane, pancerne, ponieważ to tak jak z husarią, tak? Polska nie chciała nikogo napadać, a jednak nasza sztandarowa jednostka, najlepsza, była jednostką uderzeniową, ale żeby uderzać na tych, którzy wkraczają na teren Rzeczpospolitej. I tak samo tutaj, no, to, że Rosjanie zrobili armię pancerną, nie jest argumentem ostatecznym za tym, że na pewno na nas chcą napaść, zrobić nam krzywdę. Jednak mają większą taką możliwość. A znając historię, powinniśmy się przygotować do tego, żeby tą możliwość im utrudnić.
Nawet jeśli możemy powiedzieć, że obecny prezydent Rosji to człowiek kultury, sztuki, nauki i człowiek bardzo pragnący pokoju, no to po nim może nadejść inny, który nie będzie wcale już taki dobry, prawda, a wojsko będzie.
Znaczy bez... Wojsko jest, wojsko jest skutecznym narzędziem w rękach dowódcy, właśnie narzędziem, czyli zrobi to, co każe mu dowódca. Jeżeli mamy słabą historię z sąsiadem i sąsiad robi coś, co może być zinterpretowane dwuznacznie, no to nic dziwnego, że interpretujemy to w sposób gorszy. I tu jest ten problem z naszej polskiej perspektywy, to znaczy w, w sferze deklaratywnej uznajemy to za zagrożenie i y, używamy sformułowań, których się nie używa w dyplomacji w stosunku do Federacji Rosyjskiej. Tak jakbyśmy byli pewni, że chcą nas napaść. Natomiast nasze faktyczne działania w sferze budowania siły y, Wojska Polskiego niestety nie idą w parze z naszymi deklaracjami.
Jak mówi przysłowie i, i praktyka, na pochyłe drzewo to i koza wejdzie. No, pamiętamy, że w drugiej wojnie światowej to i Słowacja nawet na nas napadła, więc trzeba jednak tą swoją siłę i potencjał militarny budować, abyśmy byli bezpieczni. Dziękuję, panie prezesie, za te słowa i za te informacje, które no, niepokoją, ale muszą wzbudzić też refleksję, myślenie i działanie i jak z tego wszystkiego wynika, szybkie działanie. Dziękuję raz jeszcze. Naszym gościem był pan Jacek Hoga, prezes Fundacji Ad Arma. Był to program Stan Bezpieczeństwa Państwa. Dziękuję za uwagę.